Siemka widzowie, kolejny vlog. Dzisiaj zajmiemy się paroma sprawami, a pierwszą z nich będzie zepsuty mechanizm zamka centralnego w Civicu. Klikam guzik, tylko drzwi kierowcy się blokują, więc zaraz zobaczymy, co da się z tym zrobić. A więc pierwsze, co musimy zrobić, to ściągnąć cały boczek tych drzwi, bo zobaczcie. No, zobaczcie. Klikamy, tutaj jest lock, nic się nie dzieje. Unlock, też nic się nie dzieje. A więc prawdopodobnie pompka jest zwalona, która znajduje się gdzieś tu, więc zaraz to zrobimy. No i zapraszam Was do oglądania, jak się rozmontowuje boczek drzwi Civica. No dobra, a więc żeby boczek zrobić, zdejmujemy to. To jest plastikowy element od lustereczka, jest zdjęty. Teraz zajmiemy się tym. Tutaj po prostu, bo to też jest plastik. To można tak, jak widzicie, speaker JBL, JBL, yeah. Dobra, następnym krokiem będzie tutaj, znaczy tu, najpierw musimy ściągnąć wieczko od klamki i tak oto się robi, więc już mamy część jedną zrobioną praktycznie. Nie pamiętam, jak to się dokładnie robi do końca, ale na pewno musimy wykręcić głośniczek. To jest chyba must have, tak mi się wydaje. To też zdjąć. Nie pamiętam, jak to się zdejmowało. Chyba się podważało tu. Tak mi się wydaje. No, ale czemu to może nie działać? Sam nie wiem. Zaraz zobaczymy. Więc bierzemy się za robotę. Wykręcamy teraz głośniczek.
Dobra widzowie, udało nam się ściągnąć to, bo okazało się, że to jest śrubeczka w tym miejscu dokładnie. Połamaliśmy niestety tu, <laughs> ale to można zrobić. Tak o, tu teraz odepniemy ten konektor, bo to jest konektor od wycieraczek, od szyby. Jeszcze ją dać na dół, więc robimy to i przechodzimy dalej do roboty. A więc tak wygląda boczek od Hondy po odkręceniu wszystkich śrubek itp. Teraz tak o, to prawdopodobnie nam nie działa. Gdy blokujemy, to powinno pójść siup i odblokować albo zablokować nam drzwi. Czemu to nie działa? <laughs> Nie mam pojęcia, ale zaraz się przekonamy. A więc wciskamy, no nie działa. Widać, że tu jakby przepływ prądu nie byłoby w ogóle go. Więc wina może leżeć w kablach. Bardzo często leży w kablach. Albo tu w czymś. W tym. Bo to op, op. Widzicie? Jak się blokuje pięknie? Tak samo. Hop, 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 hop. Powinno się ładnie wszystko fajnie blokować, jednak się tak nie dzieje. Czemu? Tego nie wiem. W ogóle jakaś folia tu dana, może konektor nie jest wpięty, się odpiął. Są też takie możliwości, ale no wątpię, że dzisiaj nam się to uda, bo dalej nie działa. No a takie coś mnie już no wkurza, no nie powiem, że nie. W ogóle to jest zamontowane na trytytki i to jest taka fuszera zrobiona czasami w tym aucie, naprawdę. No, tu pociąga, otwieramy drzwi. Tu zamykamy i otwieramy. Wydaje mi się, że przyczyną tego jest tu przerwane to. Tak nie powinno chyba być. Chyba nie. Ta gumka powinna wejść na to. Dobrze. Teraz próba. Dalej nic. No, czyli auto trzeba prawdopodobnie będzie oddać do mechanika, bo ja tego sam no nie zrobię, no nie mam mowy. Będę musiał tą blachę jeszcze ściągnąć samemu, co by też wymagało trochę. Tu i tak są zgrzewy, więc sobie trzeba było odzgrzewać. To by było walenia się z tym, do tego nie chce mi się tego robić.
Więc no, tu jest jakaś w ogóle tuba. No to jest cały mechanizm. No nie wiem, co mam poradzić. Moje tu w ogóle lutowanie kabelków było robione przeze mnie. No a z tym to naprawdę nie wiem, co się z tym dzieje. Dlatego prawdopodobnie założymy boczek, poddamy się z tym. No i pojedziemy na siłownię, spotkamy się no już na siłowni, nie? Bo nie chcę mi się przy tym aucie kombinować za dużo. Więc no, do zobaczenia. Dobra widzowie, jeszcze szybki update. Przykręciliśmy klamkę pasażera, bo mi latała. Znaleźliśmy taką ośrubeczkę, którą wkręcę się tutaj. I teraz wszystko pięknie chodzi. Nawet się nie rusza. Wszystko ładnie. No szkoda, że plasticzek tu ułamaliśmy. No, niestety, co? No tak oceniam dzisiejszą robotę 5 na 10. Zrobiliśmy coś, ale nie naprawiliśmy czegoś, co chcieliśmy naprawić, bo nie mamy skillsów i nie wiemy, od czego to jest uzależnione. Ale to jeszcze dzisiaj się nie poddajemy. Idę właśnie jeść obiad i patrzymy bezpieczniki, bo bezpiecznik też jest od zamka centralnego, od prawych drzwi, więc może, nie wiem, przepalił się czy coś. Będziemy mieli prawdopodobnie zrobiony zamek centralny w Civicu, więc idę jeść obiad, no i potem wracam do Was, żeby nagrać dla Was, jak wyciągniemy ten bezpiecznik i wymienimy go. A więc czekajcie na to, jak wrócę. Dobra, jesteśmy po obiedzie. Zabieramy się za bezpieczniki, które znajdują się pod kierownicą po lewej stronie. Pokażę Wam, gdzie się znajdują teraz dokładnie, więc zapraszam Was do dalszego oglądania naprawy tych zwalonych drzwi. A więc bezpieczniki znajdują się o tu, ta klapka. Wystarczy ją wyciągnąć, zaraz ją wyciągniemy. O, tu macie widok bezpieczników. To będzie bezpiecznik 25. Tu macie screena, gdzie on jest i zabieramy się za naprawę. Siemanko, to ja po, nie wiem, półgodzinnym walczeniu z bezpiecznikami, co się okazało, to nie jest żaden z nich, więc teraz <laughs> zaglądałem pod machę, może tam jest któryś bezpiecznik, więc no. Chodźcie zobaczyć pod maskę. Dobra, a więc patrzymy sobie na bezpieczników. No, Nie ma tu nic, co jest do naszych rzeczy, więc no. Więc zaraz <laughs> jedziemy na siłownię zrobić klatę, ponagrywam coś, nie klatę, plecy dzisiaj. Ponagrywam coś dla was, no i wrzucę na YouTube, więc życzę wam miłego oglądania z treningu teraz. Siema, siema, no jednak dzisiaj nie będzie vloga z siłki, nie mogę niestety jechać, jadę do kumpla na jakąś piwkę, coś ten, więc no. Ale muszę się wam czymś pochwalić, więc zobaczcie. Znalazłem w Civicu zdrapeczkę, super linię, wygraj 75 koła złotych za 5 złotych. Ile wygraliśmy? Dyszkę wygraliśmy, więc fajnie. Na plusik zdrapka, ona ma chyba z miesiąc albo dwa, więc no, nie no spoko. Zawsze tam lepsze życie. I no, na siłkę się wybierzemy jutro, będziecie mieć z tego też vloga w sumie i to wszystko, co chciałem wam no dzisiaj powiedzieć, więc trzymajcie się, elo i do zobaczenia w następnym odcinku. Yo!